Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w Gemstone Legends. Postaramy się objaśnić menu. Piekielnie długo zastanawiałem się, yy, albo koszmarnie, <laughs> zastanawiałem się, od czego w ogóle zacząć, bo ta gra jest tak różna od tej, którą grałem poprzednio, że yy, było strasznie, strasznie dużo informacji i nie wiedziałem, od czego zacząć. I tak sobie wymyśliłem, że na początek dzisiaj w pierwszym odcinku, takim już stricte o grze, porozmawiamy sobie o tym, jak wygląda menu i o co w nim chodzi, bo tego też nie wszyscy wiedzą i to sprawia problemy i to będzie must have dla wszystkich, yy, którzy, którzy dopiero zaczynają w tę grę grać. A w drugim odcinku przejdziemy sobie może do, do mechaniki ataków i mechaniki samego bicia postaciami, bicia tytanów, bo, bo to będzie mega ważne. A potem zobaczymy, jak się rozkręcimy, to zobaczymy, w którą stronę pójdziemy. Więc okej, włączamy grę. I co my tutaj mamy? Menu główne i całą masę różnych dziwnych rzeczy. Oczywiście ja tutaj muszę od razu na wstępie zaznaczyć, że jeżeli jesteście świeżymi graczami, dopiero zaczynacie przygodę z tą grą, to nie wszystkie te rzeczy będziecie mieli odblokowane, ale ja je omówię, a na sam koniec opowiem, którą rzecz w którym miejscu gry odblokujecie. To następuje dosyć szybko, ale to też warto wiedzieć. Więc na początek zacznijmy od góry naszego menu, powiedzmy to, czy też ekranu. W lewym górnym rogu macie ikonkę z nazwą. Jak ją sobie wciśniecie, to jest wasz profil. Tu macie informacje o swoim koncie, tu możecie sobie zmieniać awatarek. Jeśli macie jakieś awatarki, tu możecie sobie... Oj, wyszedłem. Niestety ja się też cały czas uczę, jak pewien słynny prezydent, więc wybaczcie, jeśli będę czasami popełniał błędy. Tutaj mamy znajomych, możemy sobie dodawać, na dole jest twój referencyjny kod. Jeżeli podacie kod komuś, z tego co ja już zrozumiałem na tą chwilę, jeżeli podacie kod komuś, kto jest świeży grę, w grze dopiero zaczyna, to będziecie dostawali nagrody za jego postępy, czyli tam widzicie poziom dziesiąty, dwudziesty, trzydziesty, potem poziom pierwszy z taką jakby beleczką, poziom dwudziesty, więc tu nawet możecie trzy złote zwoje z tego dostać, plus jeden dodatkowy prawdopodobnie, jeśli wszystkich trzech znajomych będziecie mieli, więc to jest fajne. Ja z tego jeszcze nie korzystałem, ktoś tam widocznie mnie wpisał po moim kodzie, gdzieś go raz udostępniłem, bo mnie poproszono, ale kompletnie tego nie sprawdzałem co i jak. Więc to są znajomi i na koniec mamy ustawienia, może, możecie sobie też te ustawienia zmieniać. To jest wasz profil. Jak przejdziemy dalej w prawo, to mamy bardzo ważną rzecz, taką żółtą skrzyneczkę. To jest mega istotna sprawa, mnie to na początku sporo problemu sprawiło. Mianowicie to jest miejsce, do którego trafiają wszystkie rzeczy, które dostajecie na przykład z losowań, czy też dostajecie skupionych rzeczy, czy też dostajecie na przykład z tych darmowych zwojów z linka, z darmowych zwojów, darmowych rzeczy z linka, to wszystko się znajduje tutaj.
Dodatkowa energia. To też chodzi o to, żeby nie mieć nagle trzy tysiące energii, yy, bo ona wam się nie będzie odświeżała. O tym też za chwilę nadmienię, jak dojdziemy do energii. Ale żeby móc, móc sobie ją wybierać sukcesywnie. Tutaj mamy, widzicie, o, też nawet nie widziałem, mam monety. Ja mówię, co ja mam tak mało monet? A ja mam mało monet, mam trzy i pół miliona monet w tej chwili, ale jak tutaj sobie odbiorę monety z wczorajszej oferty, to już mam osiem i pół miliona. Czyli tu trafiają wszystkie rzeczy, łącznie z postaciami ponadplanowymi, czyli macie na przykład dziesięć slotów czy dwadzieścia slotów, powiedzmy, na, na bohaterów. Losujecie dwudziestą pierwszą, dwudziestą drugą, dwudziestą trzecią postać, to nie jest tak, że one przepadają, te wszystkie postacie trafiają tu. Jak widzicie, tu są u mnie trójki, które wpadły mi z losowań wszystkich. To jest bardzo ważne miejsce. Tak samo tutaj macie u góry przedmioty i wiadomości. Macie wiadomości od twórców gry, czyli jakieś problemy z serwerem na przykład były tutaj, to dostaliśmy za to nagrody. Część mówi, kurczę, fajnie, dostaliśmy nagrodę, nawet nie widzieliśmy, że są jakieś problemy. No i super, więc warto tutaj też zaglądać i przeglądać, co tu jest napisane. Są opisy aktualizacji, co było w ostatniej aktualizacji robione, więc takie miejsce, gdzie warto sobie zrobić. Jedna tylko sugestia do twórców gry, jeśli mnie oglądają. Powinna być możliwość iksika, żebym sobie mógł to na przykład zniwelować, bo nie chcę tego widzieć, a robi mi to zamieszanie. Zawsze wchodzę i nie jestem pewien, które obejrzałem, które nie. Oczywiście one są oznaczone jako przeczytane i nieprzeczytane, pewnie będzie przy nich czerwona kropka, ale ja lubię mieć na przykład porządek i fajnie jakby była możliwość odebrania i usunięcia tego. Ale to taka sugestia, ponieważ twórcy są Polakami, co jest mega ważne, więc jest duża szansa, że oglądają ten program, ten materiał i zechcą na to zwrócić uwagę, więc jeżeli coś wam tam nie pasuje, to też mi dawajcie znać albo piszcie na forum, na pewno tam się gdzieś ukrywają. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Jak już jesteśmy za skrzyneczką, to mamy pasek z dosyć prostą i oczywistą rzeczą. Ilość monet osiem przecinek cztery miliona u mnie, dwa tysiące pięćset dwadzieścia kryształów, które wykorzystujemy w różnym, w różnych sytuacjach i o tym za chwilę opowiem, i energia. Energia służy do wykonywania najazdów. Jeżeli chciałbym wykonać jakiś najazd, na przykład tutaj na pierwszą oazę, to widzimy, że potrzebuję do najazdu cztery, cztery, tutaj cztery piorunki, w niektórych pięć piorunków, potem im dalej idziemy, na przykład w koszmar, to już będzie prawdopodobnie więcej. Zobaczmy. Tutaj możemy, oj, przesunę to tutaj w prawo, żeby nam nie wyskakiwało. Yy, tutaj na przykład już potrzebujemy więcej, bo potrzebujemy sześć na przykład piorunków mieć, albo gdzieś tam jeszcze nawet więcej. Jeszcze tu nie odkrywałem, dopiero do, do tego momentu doszedłem, więc piorunki to są dosyć ważne. I teraz, co to są te piorunki, które tutaj mamy? trzydzieści trzy na czterdzieści cztery widzicie, ale ja na przykład wczoraj miałem dwieście na czterdzieści cztery i się zastanawiałem, halo, jeżeli czterdzieści cztery to jest maks, to jak ja mogę mieć dwieście? To jest dokładnie chodzi o to, co robimy tutaj. W momencie, kiedy ja bym sobie teraz odebrał te sześćdziesiąt piorunków, to te sześćdziesiąt piorunków moich Yy, cofnijmy, to te sześćdziesiąt piorunków doda się do tych, a, najazdy, doda się do tych trzydziestu trzech, które mamy, czyli mielibyśmy sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt trzy pioruny na czterdzieści cztery. I te pioruny by się nam nie odnawiała, nie odnawiały. Te czterdzieści cztery, to czterdzieści cztery to jest cyfra, do której nam się odnawiają pioruny, bo piorun odnawia się co cztery minuty, jeżeli mnie pamięć nie myli. To znaczy, że jeżeli będę miał zero, to za dziesięć minut już będę miał tych, nie za dziesięć, tylko załóżmy za czterdzieści minut będę miał już dziesięć tych piorunów. I one mi się będą odnawiały do czterdziestu czterech. Powyżej czterdziestu czterech się nie odnowią, ale spokojnie możemy wejść tymi piorunami tutaj, czyli w E P flagami życia, nawet do kilkuset w momencie, kiedy je sobie odbieramy stąd. Ale miejmy świadomość tego, że one nam się nie odnowią. Więc dobrze na przykład, jeżeli chcemy sobie farmić i wiemy, że będziemy farmili teraz przy grze dużo, bo, bo podbijamy jakąś postać, to wtedy sobie te tutaj dajemy na maksa, ile sto, dwieście, trzysta nawet i lecimy, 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 lecimy w kółko. Ale jeżeli na przykład wiemy, że przez chwilę nie będziemy grali i zagramy tylko trzy czy cztery razy, to wtedy warto nawet na, auto, na automacie polecieć tu na zero, potem poczekać z godzinkę, dwie, żeby one się uzupełniły i znowu, i znowu pójść do przodu. Więc to jest bardzo ważne, żeby wykorzystywać tą energię, tę energię. Dobra, lecimy dalej. Co tutaj mamy niżej? Tutaj mamy dwa symbole jeszcze. Tutaj mamy dwa symbole, tu, czyli Gemstone Prime, to jest, to jest oferta wykupiona przeze mnie, plus dwadzieścia bonusu do P D, plus bonus do zdobytych monet z bitew, plus bonus do regeneracji energii, plus pięćdziesiąt multibitew dziennie. To jest taka, za chwilę do tego też dojdziemy, co to jest, ale to jest taka ofertka, coś jak VIPek, tak delikatnie mówiąc. I X P, dosyć ważna rzecz, czyli bonus P D. Są bonusy jednodniowe i są bonusy siedmiodniowe. Ja tu mam chyba akurat siedmiodniowy, nie wiem, on mi się kończy za pięć dni i osiemnaście minut, bo mi się miałem jednodniowy, mi się skończył. I to jest do, nic więcej jak dodawanie stu procent mm, X P bohaterów, którymi walczycie po walce. Czyli jakbyśmy dostali na przykład za normalną walkę siedemset X P dla bohaterów, to tutaj dostaniemy za walkę tysiąc czterysta X P, czyli no, dwa razy więcej. Mega ważne do farmienia, do tego też dojdziemy w innym odcinku o postaciach, to będę wam mówił, jak te postacie rozwijać, bo to jest mega, tu możecie z postaci dwugwiazdkowej zrobić sobie pięcio, a nawet sześciogwiazdkową, więc to jest w ogóle jakiś kosmos. I do tego dojdziemy. No i ostatnia rzecz w górnym menu, to właśnie tutaj są te levele, które już wstępnie pokazałem. Możemy sobie zmieniać normalny, koszmarny, widzę, że tutaj się nic nie zmienia, oprócz tego, że jest inny napis. Jak przejdziemy w normalnym, idziemy w koszmarnym, potem idziemy w piekle, gdzie jest jeszcze trudniej i dostajemy za każdą walkę więcej X P, więc im wyżej jesteśmy, tym dostajemy też chyba lepsze itemki, jeżeli się nie mylę. Ok. Przejdźmy do lewego menu. W lewym menu u góry mamy zwój. Cóż to jest zwój? Zwój to nic innego jak y, Miejsce, w którym możemy kupować lub odbierać zwoje. Tu jest to zrobione w taki sposób, że jeden raz dziennie możemy odebrać sobie brązowy zwój. Ja go, go akurat będę miał za sześć godzin. I jeden raz na tydzień możemy odebrać srebrny zwój. Dostajemy go zupełnie za darmo. Jak widzicie, leci sobie zegarek. Fajne jest to, że to nie jest tak, że odbieramy zwój i dopiero w momencie, kiedy odbierzemy zwój, to ten zegar się resetuje. Nie. Ten zegar po prostu jest. Jeżeli ja bym tego, ten zwój odebrał sobie w tej chwili, to i tak dalej bym miał sześć godzin do następnego zwoju. Natomiast nie wiem, czy to jest tak i chyba one się nie nakładają, czyli jak nie odbierzecie w ciągu tego dnia tego zwoju, no to licznik się restartuje prawdopodobnie i no nie, nie odbierzecie dwóch zwojów. Ale mogę się mylić, nie próbowałem i nie będę tego próbował. No tu oczywiście możecie kupić rzeczy, ale to o tym mówić teraz nie będziemy. Lecimy dalej. Odebr-, czekaj, tu coś jeszcze w zwojach było? Nie, chyba nie. To sobie dojdziemy, bo to będziemy mieli powtórzone jeszcze w innym miejscu. Nagrody czasowe. To też jest dosyć ważne miejsce. Tutaj zobaczcie, macie nagrodę za pięć minut, dwadzieścia minut, czterdzieści minut, sześćdziesiąt minut, dziewięćdziesiąt i sto dwadzieścia minut w grze. I tutaj im dłużej gracie, to wam się otwierają kolejne rzeczy, ponieważ ja już dzisiaj trochę gra-, pograłem powyżej dwóch godzin, to ja te nagrody klikając na nie mogę sobie odebrać, czyli monety odbieram, brązowy zwój, skrzynkę pewnie z, jakimś, z jakąś miksturą, dwadzieścia tysięcy, sto dwadzieścia piorunów i sto jabłek. Jabłka też są ciekawą rzeczą, przydają się na tytany, dowiecie się później, gdzie to, gdzie to można znaleźć. W momencie, kiedy odblokujecie pierwszy dzień, czyli cały dzień, to wam się odblokuje tygodniowy kalendarz. I tutaj macie y, nagrody za pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy dzień. Ja dzisiaj za siódmy dzień odebrałem topazowego smoka i pewnie wielu z was, którzy weszli po tym moim linku, tak samo dzisiaj odbie-, odbierają topazowego smoka, bo zaczęliśmy grać ra-, razem. I w momencie, kiedy odebrałem sobie ten tygodniowy, to już będę miał odb-, odblokowany kalendarz miesięczny, czyli leci mi miesięczny. Oczywiście ten tygodniowy i, y, dzienny, on mi się też resetuje codziennie w tej chwili. Chodzi o to, że ja już go będę miał. Żeby on się pokazał, ten kalendarz miesięczny, to musicie odblokować sobie te dwa, a potem on już będzie w kółko. Tygodniowy się co tydzień od-, od-, odnawia, a dzienny raz dziennie. I tutaj już widzicie, w mie-, w miesięcznym dostajemy sobie za dwadzieścia dziewięć dni, tutaj akurat jest, trzydziesty dzień nawet nagroda. Co to jest za nagroda? Czterogwiazdkową postać. Ło, to dopiero teraz zauważyłem. Zadaję obrażenia. Super, zobaczcie, czyli mega dużo rzeczy dostaje się tutaj za darmo tak naprawdę. I tutaj macie na przykład, zobaczcie, za pierwszy dzień dostanę bonus P D jeden dzień. To to, co wam pokazywałem do, dla bohaterów, więc fajne. Za sześć dni dostajemy sobie złoty zwój. Żeby tak szybko przeliczyć, to zobaczcie, w ciągu miesiąca dostajemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć złotych zwojów, które dają nam pół procent szansy na, na postać pięciogwiazdkową, yy, chyba osiem procent na czterogwiazdkową i reszta na yy, trzygwiazdkową postać, więc mega fajne złote zwoje. Dostajemy dużo monet, dostajemy dwa darmowe dni za, na podbijanie X P, dostajemy sto, dwieście, trzysta y, gemów.
Dostajemy trochę różnego rodzaju eliksirów. Dostajemy mega dużo energii, bo to też będzie sto, dwieście, trzysta, czterysta dwadzieścia, czterysta dwadzieścia energii dostajemy. Dostajemy mega fajny zestaw, yy, yy, on się nazywa zestaw waleczny. To jest zestaw broni. Pięciogwiazdkowe bronie są najlepsze w tej grze, więc tu też je dostajemy kompletnie za darmożkę przez ten miesiąc. Wykorzystujcie to naprawdę. Def plus dwadzieścia. Jeżeli założymy jakiemuś bohaterowi cztery rzeczy z tego zestawu, to dostaje plus dwadzieścia do obrony i plus dwadzieścia do ataku. Mega fajne. I na koniec trzydziestego dnia postać czterogwiazdkową, więc jeżeli ktoś nawet nie losuje, albo losuje z tych darmowych złotych zwojów i mu się nie uda trafić czwórki, to tu przynajmniej po miesiącu ma pewność na czwórkę. Nie wiem, czy dają coś lepszego, bo gram dopiero od siedmiu dni, jak zauważyliście, ale to już mi się bardzo, bardzo, bardzo podoba. Bo można płacić, ale też można pociągnąć za darmo dosyć dobrze, więc fajnie. Wykorzystujmy, wykorzystujmy możliwości, które nam daje gra. Eee, na czym byliśmy? Na nagrodach czasowych. Tyle, co, tyle się liczy co do nagród czasowych. Jeszcze ja wam powiem tak, dobra, yy, rynek. Jak wejdziemy na rynek, to też jest mega ciekawa opcja. To są rzeczy, które nam się odblokowują co jakiś czas. Na przykład za czterdzieści pięć, za czterdzieści sześć minut się odblokują kolejne rzeczy. Stare znikają, pojawia się nowe. Pojawia się, pojawiają się nowe. I tu na przykład w tej chwili mam do kupienia artefakt dwugwiazdkowy, bohatera dwugwiazdkowego za stosunkowo nieduże pieniądze. To są monety, pamiętajcie, z gry i brązowy zwój. Ponieważ żadna z tych rzeczy mnie nie interesuje, więc ich nie kupuję. Ale jeżeli pojawiają się na przykład rzeczy pięciogwiazdkowe, tak jak tutaj, on akurat jest drogi, ale były też artefakty pięciogwiazdkowe i de facto to jest chyba ten sam artefakt, te same buty, które będą w miesięcznym do wygrania. Ale były też inne rzeczy pięciogwiazdkowe, to ja sobie tutaj brałem i one kosztowały sto, sto pięćdziesiąt, dwieście tysięcy. I uwierzcie mi, że te tysiące w grze wcale wcale nie są takie drogie. Te pieniądze się zdobywa dużo. Ja na wstępie ze zwoju dostałem chyba dwa miliony, potem zszedłem udoskonalając różne rzeczy na osiemset czy siedemset tysięcy i dosłownie w ciągu jednego dnia, bez kupowania czegokolwiek, bez wydawania złotówki, znowu wskoczyłem na dwa miliony. Wystarczyło tylko odkrywać tereny i tam te pieniądze zdobywać, więc fajnie. Yy, oprócz tego, że macie ogólny rynek, to macie też rynek gildijny. I na rynku gildijnym kupujecie za, tak jak widzicie tutaj, monety z toporem. Chciałem powiedzieć siekierą, ale to jest topór. Za monety z toporem, które u mnie jest tysiąc trzysta siedemdziesiąt cztery sztuki. I za te monety z toporem możecie kupić sobie też srebrny zwój, złoty zwój, nawet platynowy zwój, który kosztuje pięćset złotych normalnie w grze. Możecie sobie kupić różnego rodzaju artefakty, tak samo, czterogwiazdkowe i, i inne, mikstury. I tu już widzicie, wszystkie rzeczy są odblokowane, ale będzie odświeżenie za pięć minut, więc wejdziemy za pięć minut, zobaczymy, czy coś się zmieni. Gdzie dostajemy te monety? Jak, jak sama nazwa powiedziałem, gildijne monety, można je zdobywać w gildiach, atakując smoki. A chyba, nie wiem czy nie, na arenie dostajemy coś innego, ale na pewno za zadania gildijne. Dobra, więcej, do, jak wejdziemy w gildię, to może coś się więcej wyjaśni. Trening.
Po lewej stronie. Tu jest taki myk, że możemy sobie trenować bohaterów. Bo treno-, bohaterów możemy robić, podnosić ich umiejętność na kilka sposobów. Pierwszy sposób to jest taki, że mm, ładujemy w nich inne postacie standardowo lub ładujemy w nich manekiny. Drugi sposób to jest taki, że gramy tymi postaciami na etapach i oni za każdy wygrany etap, za przegrany też, ale za wygrany dostają więcej, niezależnie od tego zginą czy nie, czy, czy nie zginą. Ważne, żeby, żeby drużyna wygrała, dostają jakieś swoje X P, więc w ten sposób też się możemy rozwijać i możemy ich wsa-, ich wsadzać też tutaj. Tutaj mamy cztery, yy, nie wiem jak to nazwać, no, cztery miejsca, cztery sloty. Ja mam dwa odblokowane, na razie trzeciego, jeszcze czwartego nie odblokowałem. Tu możemy sobie wsadzić niestety yy, swojego bohatera. Niestety, jak widzicie, tego bohatera możemy wsadzić tylko, którego nie używamy. Tych na przykład pięciu jest u mnie yy, używanych do obrony w atakach na innych najeźdźców, czyli taką moją drużyną obronną, więc dlatego ich nie mogę użyć. Ale na przykład jakbym chciał z-, zrobić tego, to go sobie daję, daję sobie słowo wybierz i zobaczcie, on mi się podniesie, ten zielony jego pasek, w ciągu jednej godziny i siedmiu minut. W miarę szybko. Ale gdyby na przykład chciał użyć yy, jakiegoś pięciogwiazdkowego i go podnieść, no to już tam, tam czasami na osiem i więcej godzin może się robić, więc przed nocą, jeżeli macie te cztery sloty odblokowane, to możecie sobie czterech bohaterów na parę godzin wrzucić i to wam w niczym nie przeszkadza. Można go też w każdej chwili wyciągnąć, dajemy wybierz, kasujemy go najpierw, wybierz i już go nie ma, z powrotem możemy tego bohatera używać, bo bohater, który jest na treningu w danym momencie, nie może być używany w innych miejscach, czyli nie można nim robić najazdów, nie można nim się bronić, ani atakować. Nie ma go, trenuje, poszedł do szkoły. Po prostu. Coś jeszcze mamy w treningu? Sprawdzę? Nie, to chyba tyle na temat treningu. Lecimy szybciutko. Znajomi. Znajomi miejsce, które opisywałem wcześniej. Mo-, wchodziliśmy do niego jakby z poziomu, yy, naszego awatarka, ale też możemy wejść z tego poziomu, więc tu się już ponawiać nie będę. Na dole, z lewa strona dół, smok. To jest miejsce, w którym atakujemy smoka. O tym też nakręcimy osobny odcinek. Pokażę tylko, że tutaj można sobie atakować. Można zaatakować smoka dwa razy lub dwadzieścia razy, jeżeli macie wystarczającą ilość kluczyk, ale to jest bardzo rozległy temat, więc nie będę się, yy, tutaj, yy, za bardzo na ten temat rozwodził. Zresztą i tak za chwilę do tego dojdziemy, omawiając gildię. Yy, wystarczy wiedzieć, że jest smok, trzeba go atakować. Idą duże zmiany w smoku, z tego co mi wiadomo, więc będzie jeszcze fajniej. Na razie jest mega ciężko, bo yy, wprowadziliśmy ograniczenia od yy, już chwili, ale jeszcze nie wszyscy o tym wiedzą. Będziemy bili tylko po dwadzieścia pięć, tylko po dwadzieścia pięć tysięcy każdy, żeby każdy zgarnął nagrody. Ja na przykład biłem, o, i mam nagrody za smoka. Zobaczmy, skrzynia generała, otwórz. Czyli to jest jakby najwyższy poziom nagrody skrzynia generała. I dostałem monety i zobaczcie, dwieście pięćdziesiąt tych gildijnych monet, o których mówiliśmy chwilę wcześniej. I druga skrzynia generała. Co w niej będzie?
I tu już są jakieś miksturki, tu już są jakieś elementy wyposażenia, są y, oczywiście dżemy i są oczywiście monety. To są takie dwie skrzynie, które dostajecie. Dlaczego w tej chwili ograniczamy bicie po jednym razie tylko każdemu? Po to, żeby każdy zdążył bić, wbić, bo Tytan póki co pokazuje się o pierwszej w nocy, też może będzie to zmienione, żeby się pokazywał wcześniej. Natomiast widzicie, no pięć siedem osób wystarczy, żeby go pokonać. W gildii mamy trzydzieści, więc żeby każdy miał przyjemność walnięcia smoka, to sobie bijemy każdy raz i każdy po dwadzieścia pięć tysięcy. Tak to u nas będzie w tej chwili wyglądało. Póki te smoki nie zrobią się mocniejsze i po prostu nie będą dłużej wytrwałe, bo nie dłużej żyły, bo potem będzie tak, że będziemy się prosili, żeby każdy bił smoka. Okej, to jest lewa strona. Przechodzimy do prawej strony. Pakiet powitalny, nic innego jak oferta, którą nam składają. Na dzień dobry możesz zapłacić dwadzieścia trzy, bla bla bla. Omijamy temat. Oferty. Dokładnie to samo. Czyli wchodzimy w takie miejsce, yy, no tak jak w sklepie tutaj. Poczekajcie, tu gdzieś był sklep. No nie, ale możemy wchodzić w oferty. W ofertach możemy, przelecimy potem szybko. Bank. No za pieniądze można kupić dżemy i, i co jeszcze? I monety z gry. Zwoje. No tu to, to o zwojach mówiliśmy, nie będę się powtarzał. Różne. Tu są rzeczy, które można kupić za dżemy, czyli właśnie można kupić to X P za dżemy, o którym też mówiłem. Na trzy dni, siedem dni można kupić jabłka, o których też będę mówił kiedyś w przyszłości. Tokeny, zwoje, yy, manekiny do udoskonaleń, więc to, to są te rzeczy, które możemy kupić za dżemy z gry. Mikstury. Mikstury widzę, że płatne, pra-, prawdziwe pieniążki. Ja jeszcze na razie póki co mikstur nie używam. Oferty, czyli typowe oferty, które w tej chwili są składane. Yy, tu jakaś promocyjna. Dobra, i Prime, czyli to miejsce, w którym mamy ten, co ja powiedziałem u góry, że dodatkowe bonusy, tak? Na siedem dni dwadzieścia procent do bohaterów, dwadzieścia procent do bonusu, coś taka przepustka trochę V I P, nie? Ona wam pomaga, możecie ją kupić na jeden miesiąc, możecie ją kupić na miesiąc. To wszystko zależy od was, jak to, jak kto tam sobie chce. Ja mam i używam, a wy jak sobie chcecie. Niżej po prawej stronie, czyli typowa oferty, typowy sklep, ofertówka dla nabijania portfela, yy, deweloperom. Arena. Wchodzimy do areny. Bardzo ważną rzeczą jest arena, która też wam się pokaże. Ja za chwilę powiem, co na którym poziomie mamy, tak? Ale to, to za chwileczkę. Arena. Arena to jest miejsce,